Cześć! Dzisiaj znajdujemy się na wspaniałych Ratajach. Za momencik pokażę Wam dwupokojowe mieszkanie w sam raz dla studenta jako pierwsze wymarzone M. Już na początku filmu chciałabym Was poprosić o like i obserwację. No i teraz chodźcie zobaczyć to mieszkanie. Mieszkanie ma czterdzieści metrów i składa się oczywiście z salonu z aneksem kuchennym, garderoby, sypialni oraz łazienki. Jeśli macie sprawne oko, to zobaczyliście już, że mieszkanie jest w stylistyce boho, czyli dominują tutaj jasne kolory, odcienie beżu, bieli, mamy tutaj elementy frędzli, naturalne materiały. Styl boho ociepla nam to wnętrze i sprawia, że naprawdę jest tutaj bardzo przytulnie, co będziecie, mam nadzieję, mogli poczuć podczas tego filmu. Jesteśmy teraz w salonie, czyli w pomieszczeniu, w którym najwięcej czasu spędzamy. Możemy tutaj oglądać telewizję, zrobić sobie popołudniową drzemkę na kanapie, a zaraz obok mamy stół, przy którym będziecie jeść wszystkie posiłki. Na pewno będzie tutaj dużo miejsca dla Waszych znajomych czy rodziny. Można też zrobić jakąś fajną imprezkę na nowym mieszkaniu. Zaraz obok stołu mamy aneks kuchenny. Jak widzicie, mamy tutaj płytki z motywem marmuru. One nam bardzo ładnie rozświetlają tutaj tę przestrzeń. Dużo szafek, sprzęty A G D. Tutaj Wam też zaznaczę, że zabudowa została w całości wykonana przez stolarza na wymiar specjalnie pod to mieszkanie. Myślę, że jest tutaj bardzo dużo przestrzeni. Aneks będzie dla Was na pewno bardzo funkcjonalny i ugotujecie tutaj mnóstwo pysznych potraw. Właśnie tutaj znajdzie się miejsce na Wasz telewizor. Za nim znajduje się ta ciekawa, na pewno intrygująca, ale dla mnie piękna ściana. I zaraz obok salonu mamy wyjście na balkon, z którego rozciąga się widok na Poznań. Naprawdę robi on wrażenie. No i warto tutaj też wspomnieć troszeczkę o lokalizacji. Macie blisko różne sklepy, Biedronki, Żabki, centrum handlowe, no i co najważniejsze, komunikację miejską i uczelnię. Zaraz obok salonu mamy sypialnię. Możecie ją zaaranżować jak chcecie. Mamy tutaj co prawda kolor jasnego różu, ale jeśli będzie taka potrzeba, możecie ścianę przemalować. Za mną znajduje się szafa w zabudowie, do której zmieścicie wszystkie swoje rzeczy. A tutaj ta bardzo funkcjonalna wnęka. Możecie tutaj postawić na przykład biurko albo toaletkę, żeby każdy kąt w mieszkaniu wykorzystać. Mówiłam Wam o pojemnej szafie, ale dla niektórych może to być za mało. I dlatego właśnie mamy tutaj garderobę, w której pomieścicie swoje wszystkie potrzebne rzeczy. Możecie ją na przykład wykorzystać też jakoś, nie wiem, studio nagrań. Co kto potrzebuje tak naprawdę, zawsze dodatkowe pomieszczenie się przyda.
A zaraz obok garderoby mamy łazienkę. Przyznam Wam szczerze, to jest pomieszczenie, które najbardziej mi się podoba. Jestem w stanie sobie tutaj wyobrazić przyjemne wieczorne kąpiele i czas relaksu, ale również szybkie poranne prysznice. Tak jak widzicie, mamy tutaj motyw marmuru, a za mną znajduje się ta piękna tapeta z kwiatami. Także no, nic dodać, nic ująć. Wspaniałe pomieszczenie. Mam nadzieję, że Wam też się podoba. No i niestety to koniec tego filmu. Mam nadzieję, że mieszkanie Wam się podobało. Przyznam Wam szczerze, ja się czuję tutaj bardzo domowo, jest tu bardzo przytulnie. No i jestem pewna, że przyszły właściciel stwierdzi, że to właśnie jego wymarzone M. Zostawcie coś po sobie, dajcie lajka, zostawcie subskrypcję i napiszcie komentarz, gdzie byście chcieli mieszkać, jaka jest Wasza wymarzona dzielnica w Poznaniu albo miasto w Polsce. Także to tyle ode mnie. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!